I nadeszła ta wiekopomna chwila. Mogę przyciąć ten kasztan za mną. Ostatnia nawałnica go uszkodziła. A ja go przytnę teraz, słońce idzie zawsze wyżej w lato, to mi nic nie da, bo i tak ta fotowoltaika się wyłącza, ale zimą te słońce idzie poza horyzontem tego kasztana i zimą złapiemy trochę więcej promieni, a przy okazji mamy fajną misję. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie i wykorzystamy nasz tajny sprzęt. Tylko mam drobną obawę, żeby to nie poleciało na tą fotowoltaikę. Trzeba będzie jakoś to sprytnie zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Parę razy zgłaszałem ten plan, ale nie miałem się dogadać. Nawet e, u mnie nie wierzyli, że dam radę, ale mam sprzęt. Zobaczymy, coś działamy. Wykorzystamy siłę zgromadzoną w tym akumulatorze i tej podcinarce Ryobi, która już podcinała ze mną nie jedno e, drzewko, tylko one były, że tak powiem, e, grubościowo mniejsze. Z tej strony wygląda to tak, to była taka główna odnoga, która wichura ją złamała, a ja chcę się pozbyć tej. A tam jest fotowoltaika. Jakby to zrobić tak, żeby to poleciało tu w naszą stronę, to by było spoko. Gorzej tutaj. Chociaż teoretycznie nie powinno sięgnąć, albo sięgnąć tylko tymi gałązkami. A tu są straty po nawałnicy. No ładnie to pomału, połamało. I kurczę, jak ja przytnę, tu przytnę, tu przytnę, żeby dojść do tego. I tą odnogę. Ona by może tu poleciała. A tu może zamortyzuje żywopłot. Dobra, zobaczymy. Sprzęt złożony. Czy to się uda? I don't know. First of all, nie, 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 nie ma być. Kurna. To jest za grube. To jest za grube. To się chyba nie uda. Tak szczerze, to porwałem się chyba z motyką na słońce. Za mała piła, trzeba by spalinówę. To poleci tam na skos. No, za grube to. A z dwóch stron nie ciaknę.
Jestem zmuszony użyć większego kalibru. Zaraz to poleci. Niestety samego zwalenia nie mam drzewa, szkoda, ale poleciało tak jak myślałem. Jeszcze daleko było od paneli. Z tej strony tak to wygląda. Jakby przez nawałnicę. Jednak duży sprzęt dał sobie radę, bo to było za grube. Z daleka może wygląda cienkie, ale mission complete. Jak dla mnie szybka akcja. A nie powiem, kto mi robił problemów tyle lat, mówił, że to niebezpieczne i trudne i w ogóle nie do opanowania. No i zajebiście. Zimą może już słońce se świecić. Dziękuję.